Z tej strony Yoshi, witamy w kolejnym odcineczku z G T A oczywiście. I tym razem będziemy walczyć o przejmowanie własnego pola, że tak powiem, nie własnego, tylko że im większe pole, tym ten wygrywa. Gramy teamowo i jest ze mną Shmiya,
Cześć.
REN
Mm, cześć.
i Simon.
Mhm. Hej.
Nie wiem, dobra, niech będzie.
Ja miałem być Yoshella przecież.
A, no dobra. <laughs>
<laughs>
O, jaki fajny samochodzik.
Aha, więc takie wziąłem auto, dobra.
Ja też nie wiem.
Ja nawet nie patrzyłam.
Wziąłem korunkę.
A. No ten.
A, zapomniałem znowu.
No ja tak samo.
Aha, czekaj, bo tutaj się chyba wypada za ten.
A, bo tu można sobie jeszcze to używać.
<laughs>
To jest fajne. Można ich wysa-, Ała, wypadłam.
Co?
Ale trafiłem.
Wysadzać można.
Podę.
Z czego można?
Y, takie te.
Jak zbierzesz...
Możesz też wysadzić pole.
Ale pod E, czy...
Tak, pod E.
Dobra.
Jak masz zebrane rakiety, oczywiście.
Kurde, się zemściła jeszcze.
<laughs> No oczywiście, zanim, zanim spadłam, to wiesz.
Wygrywamy, Renik, to spokojnie.
Ała!
O nie, bo to była Klaudia, a nie Yoshi.
O, ty parówko. Ła!
Spadłem.
<laughs>
Ach.
Co? Ej, wszystkie pola mamy skasowane.
Kolejna runda.
A, może.
Ała!
Ła.
O! Mój! Co to było?
Co?
Co on was
Jak tyś to zrobiła
Dobra, cheater.
załatwiłam?
niby?
Simon reportuj potem.
<laughs>
Reportuję.
To jest to.
No!
<laughs> Dał się zbejtować.
Wiem, kogo nie będę lubił.
Ale uniknęła.
<laughs> Tak się w to gra.
No. Jakie uniki robi cwaniara.
A! No teraz to na ciebie wjechałam, więc no nie było szans.
No. Tak wyczekiwałem.
No.
Nawet nie wycelowałaś, moja droga.
Dawać punkty. O nie.
Nie no, to już trochę lepsze jest.
Aha.
O nie.
Ła.
Nie trafiłem w ciebie.
Nawet nie wycelowałeś.
Proszę. Proszę mi tutaj nie robić takich rzeczy.
No i trochę wycelowałem.
Nieprawda.
Trochę prawda.
Nie.
Blablabla.
O, dobry aim logo Yoshi, taki same dziwny.
Blablabla.
No.
Wow. To było ładne.
Ej, to nawet mnie nie dotknęło.
No wiem właśnie.
<laughs>
Nie. Za dużo razy się sam katuję chyba.
Ła, spadłam.
Nie, spadnę. Tak, w ostatniej chwili przejęliśmy. Nice.
No nie, chyba, chyba, o ty parówko.
Ale dobry, dobry unik, Yoshella.
No właśnie, sama se spadłam, nie? Widziałam już, że tam nie.
Pa, mamy rzekome pole.
Nie. Mogła to zrobić. <laughs>
Mogła.
Co mnie dominujesz? Yoshi Dominator.
Przepraszam, co?
Yoshi Dominator.
No jestem, a co?
Zabieraj im pola.
Co?
Co byś chciał?
Kanapkę z łososiem.
A, to, to nie mam. Możesz pomarzyć co najwyżej.
Mmm, jakie fajne marzenia.
Ups, ominęłam.
Wal te rakietki, trzeba im pola odbijać.
No i znowu!
Ej, bo wygrają teraz pierwszy punkt.
No i będą miał.
Co? Jak to ominęłaś?
<laughs> Teraz już wiadomo, kto jest rajdowcą.
No,
Ju, ale mi przykro.
jesteś cheater.
Ale mi przykro.
No, report, uwaga w ziemi.
Ale mi przykro.
No nie. <laughs> Czemu ja mam oko podbite cały czas?
Ja też.
Przestań mnie bić. <laughs>
Przepraszam, ale jak widzę ciebie, no to aż sama mi się pięść zamyka.
Ups, uwaga, przepraszam.
Mamo, nie bij. <laughs>
Przepraszam. To przypadkiem było.
Uj, jaki unik. Spadaj.
Ała.
O, przyhamowałem. Dobry hamulec, nie jest zły.
Ja spadłam.
O, o.
Ale ja gram z tobą, Simon, więc...
Ja wiem. <laughs> Tak strzeliłem ciebie troszkę.
No parówki. No i parówki z was.
Niechcący. Easy, easy.
No parówki, nie?
No.
Bardzo łatwo. Bardzo łatwo. A! <laughs>
Nie, tam.
O, tyle samo zajętych pół. Niemożliwe.
No.
Lol.
Może to teamowo liczy.
No, możliwe.
No cóż, zdarza się.
O, moje K D A dwa osiem.
<laughs>
Mm.
Co tak się szczerzysz?
Spokojnie, będzie lepiej, Yoshi. Nie denerwuj się.
<laughs> No,
<laughs>
<laughs>
ja się denerwować? Panie.
Nie widzę teraz twojej kamerki, no ale pewnie żyłka ci wychodzi.
Panie, panie, co pan...
Nie zobaczysz.
Jak nie? A zakład, że zobaczę? Dopiero za miesiąc, ale zobaczę. <laughs> Już zapomniałem znowu. Brrr.
No.
Będę miał szczęście.
Ła! A ja już też puszczałam rakietki w swoją stronę, wiesz?
Łe. No, bo mi się auto pali, to chyba tak.
Weź spadaj. Weź go zniszcz.
Nie.
O. <laughs> Wycelowała, dobra.
Ty aż z auta wyleciałeś.
No.
Oj, przepraszam, nie w ciebie.
<laughs> No. Unik.
O, dobra. Eee.
<laughs>
Wjechałem w to.
No, wjechałeś. Ła, ja też.
Nie zdążyłem wyhamować.
O nie.
Tak, punkt.
No nie.
No, chyba nie.
Mój. Nie wykręciłem.
Oni mnie na krzyż.
No, gdzie uciekasz?
Ej, przed rakietą.
Dawaj, Ren, pola, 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 pola.
Dobra, najważniejsze pola w tym momencie.
Ej, jestem pod ostrzałem.
Nieprawda.
Oni mnie na krzyż tu bombardują.
No nie.
Aha.
Pola, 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 pola. O, o. <gasps> Pola, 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 pola.
<laughs>
Przepraszam. Ła. Mam karmę.
Ała!
Za dobrą taktykę mam, Ren. <laughs>
No, parówki jedne.
No nie? Ała!
No i...
No, ktoś tam sobie wziął rakietę i spadł.
No,
Tararara.
<laughs>
nieprawda. <laughs>
Nieprawda, no dobra.
Nie wiem, o czym mówisz. Co mi tutaj strzelasz do, do ogona?
Prawie wyleciałem. Dobra, teraz wyleciałem. Nieważne.
Zdążyłam ci pomścić siebie, sama siebie.
Trochę tak.
Dobra, nie było tematu. <clears throat> Co się stało?
Było. A, halo?
A coś się stało? Dzień dobry.
Ajajaj.
Nie, nie, nie.
Czemu ja widzę wszystko z góry?
O.
Co jest grane?
No, widzisz, cheater. Cheatu.
What the fuck? Jak zmienić widok?
Ciao.
O wow.
Ale nie, V nie działało.
Niby za co?
Nie dotykaj moich
Cheatu.
Ja nie dotknąłem,
teammateów.
Ej, bo mi się coś zepsuło.
ledwo szurnąłem. No ale moje niby strzały gdzie poleciały?
No, jak zmienić ten wygląd?
Biermy pola ich.
Dobra, dziewczyny to teraz wygrają, nie?
Nie, ja się z tobą zabawię.
O, o fajnie, ja nie umiem jeździć tak. A.
Jej! Może teraz wygramy.
Teraz na pewno.
Jej!
No, to jest tak nieintuicyjne. Czy to ktoś jak zmienić tam widok?
Nie.
Mm.
Dobry strzał, Ren.
O, dobra, udało się.
Dzięki.
Tylko niestety straciliśmy punktów trochę. Dziewczyny nadrobiły.
No oczywiście.
Przez mój głupi błąd, ale dobra. Już nadrabiam.
Ren, wiesz, że ja nawet tu nie patrzę.
Cicho.
Simon wrócił do gry. Ale fatalny strzał już.
No, żeby, żebyś to za chwilę nie trafił.
Hehe.
Nie.
No właśnie, tam. Traf sobie tam do dziurki.
O. Dżuki.
No, no.
No, co jest?
Dżuki. Il się urodzi. Dzięki. O, to było bait. Co?
Dobra, pola, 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 pola.
Simon.
No spokojnie, mam to. Mam to, mam to, luźno. Dobra, easy. Dziewczyny się skupiają nad wysadzaniem, a... A my pola.
No,
Dobra, przewaga.
We will see.
czekaj, czy ja nie słyszałam, że ktoś mówił, że przyszedł się tu pobawić?
No właśnie.
<laughs> Teraz tryharduję. A to poza tym Red mówi, nie ja.
No, widać.
Wysadziłem się.
Dobra, to się bawimy. To się bawimy w naszym stylu.
To Ren przyjechał się bawić. Przyszedł.
Przyjechał czy przyszedł?
Jechałem.
To weź się zdecyduj.
Na sanka.
Ho, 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 święta są.
Halo, kurde.
O, wybacz. <laughs> Znowu.
O, udało się.
Kurczę, no, no chyba nie.
Co ona kampi te rakiety?
Tak, easy.
Parówki.
W ostatnim momencie.
Ruski, nie?
No.
Jest. Łatwiutko. Ej, co, jeszcze jedna runda?
Ale fajna zabawa.
No.
Nie no, kozak się bawię przy tym.
O, dwa dziewięć K D A teraz. Nice.
To jedna runda.
Lepsze.
Świetnie się bawię przy tym, serio. Fajna zabawa. Tak jak przy tych motorkach wczoraj z tymi liniami.
<laughs> Jaki tryhard.
Nie tryhardzę. I wcale nie udaję teraz, że się dobrze bawię, okej?
Chyba że zmieniamy mapę.
Jaki spocony.
Że zmieniamy mapkę po prostu, żeby też dograć sobie tam.
Ale to ten, to jedna runda jeszcze tylko, nie?
No tak, tylko że to już mam trzynaście minut.
No to będziesz miała to jedno na odcinku, albo dłuższy odcinek jeszcze z tego.
Także że to sobie to sobie ten zatrzymam.
Nie zabieraj mi zabawy.
Mmm, spocony.
Nie. Ja się dobrze bawię.
Yoshi, przyznaj, że spocony.
No jest spocony, no co?
<laughs> No.
Mm. Jadę was roz... O, <laughs> cały czas zapominam.
Jej!
I wypadłem. Fajnie.
A, siema.
Super. Ja się dobrze bawię. Tylko nie wiem, kiedy wypadam.
My też.
O nie, Ren. <clears throat> Poczekaj.
Ła, przepraszam, co? Przeleciało obok mnie.
Nie, nieprawda.
Tak.
Dostałeś jedną rakietką.
No, śmieszę. Dopiero co się odrodziłam. Proszę dać mi się odrodzić.
<laughs> Czy ty kampisz na ich respie?
Nie?
Da.
Nie?
No tak.
Nie?
Kampy, kampy.
Yoshi, nie uciekaj.
Przepraszam?
Jest, udało się.
Pa, jadę za Yoshi, jej pola zajmuję.
No.
Ty, to jest dobra taktyka.
Co się stało?
O, tak, tak.
Ren, obiecuję ci, że pójdziemy w Valoranta jeden na jeden.
Niby dlaczego?
A wiesz, co będzie najlepsze?
Bo ona się chce wyżyć na tobie.
To
Halo.
Sama spadła.
nagle...
Sama spadła.
Ja też się chcę dobrze bawić.
Oj. To bawiliśmy się i nie
A nie bawisz się dobrze?
Ren się dobrze pobawi na rankedzie.
zabijałyście.
<laughs>
Klaudia?
Czekaj, jak to było? trzy osiemnaście?
Tak? Tak było.
<laughs>
A tu będzie trzy zero.
Ale nie wiedziałem, że ta minigra wywoła w tobie tyle złości, że tutaj są sprawy przywo- przywoływane już z innych gierek.
Co nie?
<laughs>
Pa, jak się Yoshi goni.
Ale to wy jesteście spoceni.
Już
<laughs>
Nie jesteśmy spoceni.
jedziemy chyba po bandzie już po wszystkim.
I się dobrze bawimy, nie Ren?
Aha, ja się zastanawiam, dlaczego moje niebieskie robią się kurde pomarańczowe.
A, ja się zastanawiam, czemu rakiety nie mogę zabrać, a ja miałem.
Sama zginęłam, no.
No.
No parówki z was.
Weź Yoshi, czekaj, bo ja muszę coś ci... Kurde, zatrzymała się.
Co byś chciał?
No hej.
No, właśnie już nic.
<laughs> Przepraszam, Klaudia. To...
E, czekajcie, głośność
Ała.
To chcąc.
użytkownika Ren.
<laughs>
Głośność użytkownika Ren, zmień głośność. E, minus trzydzieści, o.
Na zero. Tak.
O.
O, ja go teraz nie słyszę.
Co byś chciał?
Ej, całkiem idealnie.
Gin tam. Co, czemu sam się wysadziłeś, przepraszam?
Nie, nie wysadziłem się, sam, sam sobie spadłem, wiesz? Chciałem zobaczyć, z jakiej płytki jest ten chodnik zrobiony na mnie.
Tam.
Yoshi, byś się polami zajęła. Bo znowu przegrywacie.
Ja się dobrze bawię.
No, no, no.
Dobra, ja się też dobrze bawię. Wihi.
A!
He.
Ała, prawie, prawie.
Aha, to świetnie. Ej, Klaudia, nie wypychaj mnie.
Ja się też dobrze bawię, bo nie słyszę
Ała.
A!
Rena.
<laughs> Ale...
trzy zero. O.
Tak nie wolno.
I za polami Yoshi. Hihi.
Ale wiesz, że mnie jeszcze nie ma.
Aha, no to Klaudii.
<laughs>
Kurde.
Weź, wypadł ode mnie.
Jak Klaudia? Która mnie nie słyszy. Ale mam przegwizdane.
Ej, Ren, Klaudia mówi do ciebie cześć jak coś.
<laughs> Na pewno. Ale to ona mnie wyciszyła, nie ja ją.
E, wiesz, co ja mu mówię?
A, a masz już.
Simon, weź się tam.
Połówka.
O, cześć. <laughs>
No to daj mi się odrodzić.
Ale ja się chcę dobrze bawić.
A, ty się... Dobra, okej.
Co? Ja wolę się zabijać jednak sam.
Okay.
Zepsułeś, Simon, zabawę w ogóle.
Czemu?
Za dużo rakiet trafiasz.
trzydzieści koła!
Ej.
Ja bogaty jestem. Salut!
Czemu ty pokazujesz akcję, a nie ja?
No bo było najlepsze.